Una bimba come te, con tanti sogni racchiusi in sé. Claro, Gischi e La sua stanza diventa il palazzo del re. Stilli ancora non lo sa, ma un sogno può diventare realtà. Non è facile, né difficile, forse semplice sarà lo specchio magico, fragile mitologico, simbolo di bellezza e divanità. Ogni tuo sogno segreto con lui viverà Prendi lo specchio magico, anche se sembra illogico, ogni tuo desiderio sta a verità. Se specchierai in lui l'amore fedele di senterai. Śliczny rower. Jakiś śliczny, prawda? Tak, i na pewno jest bardzo drogi. Prawdę mówiąc, mnie zadowoliłby i tańszy. Naprzód, jedziemy. Ten to się nigdy nie zmieni. Szaszo, masz rowerek jak dla niemowlaka. Nie twoja sprawa. Ja mam prawdziwą panterę. Zjedź mi z drogi. Sprawdzimy, który jest szybszy. Nie trzeba było mnie denerwować. Nie pozwolę, żebyś tak traktował mojego brata. Wstydź się. Zaraz ci dołożę. Załatwimy go jak na dzikim zachodzie. Masz rację. Zaraz skończymy z nim. O, Zuzanno, nie płacz za mną. Zaraz złapiesz szoszo i przywiozę ci go. Idealny rząd. Ratunku na pomoc! Biedny Szoszo. Natychmiast przestań. Taiszo, to podłe. Stawać przeciwko młodszemu. Ja tylko bronię swojego brata przed agresją Szoszo. To dopiero małe dziecko. Uciszcie się. Co za wstrętne chłopaczyska. Myślicie, że jak macie rowery, to możecie wchodzić wszystkim w drogę? Jeśli zaraz nie przestaniecie, powiem wszystko panu Sato. Nie musisz donosić tylko dlatego, że zazdrościsz nam rowerów. Coś ty powiedział? Wyładuj swoją złość, usiłując nas dogonić. Poczekajcie, łobuzy. Wracajcie. Chwileczkę. Dzięki zwierciadełku mogę ich dogonić. Wyczaruję rower. Corridore di Maja e li co robisz? Poprawiam sobie włosy. Gdybyśmy miały rowery, Taisza nie śmiałby się z nas. Będzie nam dokuczał, dopóki nie przekonamy naszych rodziców, żeby kupili rowery. Ja chciałbym mieć taki z pięcioma przeszutkami. Przestań marzyć. Tata jest nieustępliwy. Wcale nie będzie łatwo go przekonać. Moja mama też jest uparta, szczególnie jeśli chodzi o rower. Trzeba coś wymyślić. Koniecznie. Nieźle tajne spotkanie. Muszę podsłuchać. Chłopiec na rowerze wpadł pod samochód. Rowery są takie niebezpieczne. Jesteś naszą jedyną córką i mam nadzieję, że rozumiesz, co czuję. Ale wszyscy w klasie mają rowery, tylko ja jedna nie. To niesprawiedliwe. Tak mówisz? Nawet twoja przyjaciółka Moko będzie miała rower? Oczywiście, więc myślę, że ja też powinnam go dostać, prawda? Sądzę, że tak. Naprawdę, mamo? Cudownie. Jednak powinnaś uzyskać zgodę ojca. Radzimy się go we wszystkich ważnych sprawach. Ale nie mogę czekać, aż tata wróci z podróży. Kto wie, kiedy przyjedzie. Wyślemy list przez Agencję Morską, prosząc go o szybką odpowiedź. Ale najpierw musisz mi coś przyrzec. Co? Nigdy nie będziesz jeździła pożyczonym rowerem, dobrze? Oczywiście, przepraszam, mamo, ale muszę iść do Moko i powiedzieć jej o wszystkim Stili, musisz mi jeszcze coś obiecać O co chodzi? Daj mi słowo, że przyłożysz się bardziej do nauki Jeżeli nie poprawisz stopni, nie dostaniesz roweru Co? Mówicie, że chcecie rower? Tak, tato, chcę rower z pięcioma przerzutkami A ja damkę Wydaje mi się, że to dobry pomysł. Ja też będę mogła jeździć. Przy twojej tuszy opony potrzaskają pod takim ciężarem. Jak możesz tak do mnie mówić? Natychmiast mnie przeproś. Przed ślubem byłam szczupła, a to, że utyłam, jest wyłącznie twoją winą. Już nie pamiętam tak dawnych czasów. Co chcesz przez to powiedzieć? To tylko moje marzenie, nie szczyp mnie Przestańcie się kłócić i wróćmy do sprawy rowerów Tato, nie chcę przez całe życie jeździć na trzech kółkach Tato, jestem jedyną osobą w klasie, która nie ma roweru Nieprawda, twoja przyjaciółka, Stilli, też nie ma Kilka dni temu spotkałem jej mamę Powiedziała, że nigdy nie kupi roweru, bo ten pojazd jest bardzo niebezpieczny Nie mamy więc o czym mówić Ale Stilli ma najnowszy model, śliczny rower Jesteś pewna? Oczywiście, tato. Czy ja też taki dostanę? Dziwne. Nie uwierzę, dopóki nie zobaczę. Co takiego? Nie wierzysz własnej córce? Myślisz, że wychowaliśmy ją na kłamczuchę? Nie tylko. Twoja córka jest równie roztargniona jak ty. Pójdę po stylu. Przyprowadzę ją, żebyście mogli zobaczyć jej rower. Dzień dobry, pani Przepraszam Czy Styli jest w domu? Dzień dobry, Moko, o co chodzi? Chciałam z nią chwileczkę porozmawiać Przykro mi Przyjdź później Styli teraz uczy się Dziwne, Styli nigdy o tej porze się nie uczyła Chcę poprawić stopnie, żeby dostać rower A propos, słyszałam, że ty i twój brat też macie rowery Oczywiście Chciałabym wiedzieć, jaki to model Czy mogłabyś mi go pokazać? Słucham? Dobrze, do zobaczenia. Styli, tu jestem. Co teraz zrobię? Już wiem. Bardzo cię proszę, zanieś tę wiadomość stili. To bardzo ważne. Oczywiście dam ci za to pysznego cukierka. Zgoda, zrozumiałam. Wolisz smakowity pulpet rybny. Idź. A, to ty, ale mnie przestraszyłaś. Właśnie czytałam pismo. Uspokój się. Po co mi ta kartka? Biankina, o co chodzi? Tam jest coś napisane? SOS, czekam na ciebie, Moko. Co się stało? Obiecałam, że będę się uczyć. Nie mogę wyjść, ale jeżeli moja przyjaciółka potrzebuje pomocy, nie mogę odmówić. Wybacz mi, mamo. Tego maja. maja Kom. Chcę być kotką. Bianchina, oto Twój przysmak. Co to nie chcesz? W takim razie zabiorę z powrotem. O, to jakby bliźniak piankiny. Taka jest moja historia, rozumiesz? Muszę pokazać twój rower mojemu tacie, aby przekonać go do kupna. Powinieneś natychmiast przyjechać do mnie na jakimkolwiek rowerze. Ale jak to zrobić? Przecież nie mam roweru. Wypożycz. Momencik. Nie ma chwili do stracenia Tu są pieniądze Pośpiesz się, bo mój tata może zmienić zdanie Wykluczone Obiecałam mamie, że nie będę jeździła na cudzym rowerze Słucham? Jeśli nie dotrzymam obietnicy, nigdy nie dostanę roweru. Przykro mi oko, ale nie mogę Cię posłuchać. Życie jest takie okrutne, znalazłam sposób, żeby dostać rower i muszę z niego zrezygnować. Może przynajmniej mój brat otrzyma rower. Biedny Shosho. Taisho i jego banda ciągle się z niego wyśmiewają. Poczekaj, mam pomysł. Jeśli nie wsiądę na rower, tylko go poprowadzę, nie złamię danego słowa. Dobrze, załatwione. Jestem pewna, że mogę jej zaufać. Ciekawych rzeczy się dowiedziałam. Przepraszam, czy mogę wynająć rower? Przykro mi, ale wszystkie są wypożyczone. Tam jakiś stoi, skorzystam z niego. Niestety, nie mogę go wypożyczyć. Dlaczego? To rower mojej córki. Ale potrzebny jest mi tylko na parę minut. Codziennie o tej porze moja córka jeździ na przejażdżkę. Tomko, pośpiesz się. Co tam robisz? Już czas na trening. Szybko, siadaj na rower. Powinnaś już umieć jeździć. To wstyd, żeby moja córka nie umiała jeździć na rowerze. Jeśli do końca dnia nie nauczysz się, pójdziesz spać bez kolacji. Ok, se tu entra oggi e non impari ad andare più che bene su quella bicicletta, quando torni andrai a letto senza cena. E ora vai! Dobra. Quanti cazzini! Życie jest pełne niespodzianek. Dlaczego nie jedziesz na rowerze? Bo nie potrafię utrzymać równowagi. Jeśli zechcesz, mogę ci pomóc. Nauczę cię, jak utrzymać się na siodełku. Cudownie, czy pożyczasz mi potem rower na parę chwil? Oczywiście. Zaczynamy. Stójcie, tu punkt kontrolny pojazdów, co? To jest teren działania wielkiego Taisio i bez pozwolenia nikt nie może tutaj wjechać, prawda? Tak, jeśli będziesz jeździła tak jak ja chcę, puszczę cię. Przestań, nie mam zamiaru. Nie będę z Tobą dyskutować. W takim razie musi stanąć w zawody ze mną ta grubaska. Jeśli zwycięży, pojedzie dalej. Ja cię zwyciężę. Stilly, co robisz? Nie mogę dotrzymać obietnicy danej mamie. Dłużej nie wytrzymam z tym nadętym balonem. Co się stało, Stiliza? Nie mówiłaś nagle? Jestem przekonany, że te dwie panienki nie potrafią nawet wsiąść na rower Przez całą drogę... go. jaka szkoda, że nie mogą ze mną współzawodniczyć Styl jeszcze nie przyjechała? Zaraz będzie, poczekaj chwilę Mam masę roboty, nie mogę tracić czasu Pójdę prosto do jej mamy i dowiem się wszystkiego Tato, włożyłeś dwa różne buty Biedny tata z dnia na dzień staje się bardziej roztargniony. Będą kłopoty, jeśli spotka mamę z tyłu. Nasz plan nie uda się. Poczekaj na mnie, Tomko. Wrócę za kilka minut. Dobrze, jedź. Tyli co ty wyprawiasz przez twoje spóźnienie? Wpadłyśmy w tarapaty po same uszy. Moko, dlaczego jesteś taka zdenerwowana? Czy wiesz, że włożyłaś dwa różne buty? Tata nie mógł się na ciebie doczekać i poszedł do twojego domu, żeby obejrzeć rower. No, jeśli spotka moją mamę, będzie klapa. Musisz go uprzedzić. Jeśli pojedziesz rowerem, będziesz szybciej. Wiesz, że dałam słowo i nie mogę jeździć na rowerze.

Przestraszyłaś mnie. Dlaczego skradasz się jak złodziej? Idę zrobić zakupy. Nie wychodź z domu. Dobrze, mamo. Czy nikogo tu nie było? Nie. Miał ktoś przyjść? Nie, nie. Co się stało? Nic. Nie martw się. Idź po to zakupy. Przyszedł. Gwiezdny duchu, pomóż mi spełnić życzenie Moko. Czeku, maja Maja kom. chcę być mamą. Jaka niespodzianka, proszę wyjść. Dziękuję, jest pani bardzo miła, ale ja tylko na chwilę. Proszę, proszę dalej. Chciałbym tylko o coś spytać Oczywiście Wie pan, kupiłam Stilly rower Zasłużyła na niego Skąd pani wie, że o to chciałem zapytać? Domyśliłam się, że właśnie w tej sprawie pan przyszedł Mogą z pewnością też chce mieć rower Powinien pani jej kupić Jeśli jesteśmy zbyt surowi, dzieci traktują nas jak przeżytki Święta racja Ale dlaczego kilka dni temu przekonywałam mnie pani, że rowery są niebezpieczne i że Stilly nigdy go nie dostanie? No tak Jednak nie powinno się zabranić czegoś, co jest niebezpieczne Trzeba natomiast uczyć prawidłowo z tego korzystać. Ja Styli tak uważam. Styli? Powiedziałam Styli? Pomyliłam się. Dziękuję. Wrócę do domu, wezmę pieniądze i pójdę kupić dwa rowery. Proszę tu spojrzeć. Co tam jest? Czyj to rower? Styli. Jak to? Tak, dopiero co na nim jechała, potem ukryła go tu przed panią. Ale ja znam jej sekret. Styli, powinnaś się wstydzić. Nie dotrzymałaś obietnicy. Prawdę mówiąc, ten nowy Nie chcę żadnych wyjaśnień. Wystarczy mi to, co widzę. Chodź natychmiast do domu. Przepraszam, mamo, ale nie mogę. Ktoś czeka na mnie. W dodatku jesteś nieposłuszna. Pozwól mi, wrócę za kilka minut. Jeśli chcesz iść do koleżanki, to idź do domu, jednak nie wracaj. Nie chcę niegrzecznej córki. Mamo... Powiedz prawdę, dobry ze mnie szpieg, Zmykaj, nienawidzę donosicieli. Bez rąk, bez nóg. Jesteś najlepszy ze wszystkich Myślisz, że jest ktoś w naszej dzielnicy, kto mógłby zmierzyć się ze mną? Nie znam nikogo takiego Taisho? Co się stało? Styli złamała reguły gry Jak to? Uczy swoją przyjaciółkę jeździć na rowerze To prowokacja Sama tego chciała Jedziemy Naprzód, Tomko, trzymaj się prosto. Uważaj, zaraz cię puszczę. Nigdy mi się nie uda. Nie wolno tak mówić. Próbuj aż do skutku. To jedyny sposób, aby się nauczyć jeździć. Za każdym razem leżę na ziemi. Nie potrafię. Chcesz mnie dostać kolacji? Coś ty Wolałabym umrzeć Nigdy nie powinnam urodzić się córką sprzedawcy rowerów Głupia Patrz, zabiłam komara Nie użalaj się nad sobą Ja mam większy powód do płaczu Nie dotrzymałam obietnicy Bardzo mi przykro Stilli, spróbujmy jeszcze raz, dobrze? Dobrze Trzymaj prosto kierownicę Patrzcie, beczułka z piwa umie jeździć na rowerze. Chodź tu, grubadeczko. beczko. Odsuńcie się. Pomocy, pomocy. Na pomoc. Tomko, odwagi. Wypadek nad rzeką. Szybko! Chcieliśmy porozmawiać ze Styli. Przyszliśmy podziękować jej. Za co? Styli była bardzo niegrzeczna, nie słuchała mnie. Styli jechała na rowerze, bo ja ją o to prosiłam. Nie wiedziałam. Ona jest bardzo kochana. Poświęciła się dla swej najlepszej przyjaciółki. Nie rozumie pani? Nie do wiary. To prawda. Gdyby sprawy potoczyły się inaczej, nie mielibyśmy naszych nowych rowerów. Coś podobnego. Przepraszam, czy tu mieszka Stilli? Tak, a o co chodzi? Czy coś się stało? Nie, chcę jej tylko podziękować. Uratowała moją córkę, która wpadła do rzeki. Co pan mówi? Stilli uratowała pańską córkę? Tak, gdyby pani pociecha nie pojechała na posterunek po pomoc, moja córka utopiłaby się. Więc ona także i panu pomogła? W dowód wdzięczności chciałbym podarować jej ten rower. Jaki piękny, najnowszy model. Bardzo chciałabym taki mieć. Dlaczego nie potrafię dotrzymać słowa danego mamie? Stilli! Mamo! Przykro mi. Mama, mi dispiace. Wszystko w porządku. Przepraszam, że Cię nie wysłuchałam. Zachowałaś się dzielnie to jest Twoja nagroda. I pamiętaj, zawsze pomagaj swoim przyjaciołom w potrzebie. Stylli, gdzie jesteś? Cześć, dokąd jedziesz, Tejszo? Odwiedzieć Tomko. Wydaje się, że tym razem nieźle Wam się dostało. Masz rację. Taisza jest milczący jak nigdy. Taisza uważa, że jest najlepszy ze wszystkich. Co za głupoty wygadujesz? Zobaczycie, następnym razem pokażę, co potrafię. È un film serie Czarodziejskie Zwierciadełko. Opracoczenie studio published. è facile, difficile, forse Prendi lo magico, fragile e mitologico, simbolo di bellezza e divanità. Ogni tuo sogno segreto con lui viverrà realtà. Prendi lo specchio magico, anche se sembra logico, ogni tuo desiderio sta verità. Se specchierai in lui l'amore fedele ti serve.